Durante estes 2 dias, como tentaram de voltar ao nível de mentalidade, de concentração, depois isso que aconteceu em Praga?
Jak spędziliście te dwa ostatnie dni? Co zrobiliście, żeby odzyskać ten poziom pewności siebie i koncentracji, który mieliście jeszcze przed tym, co wydarzyło się w Pradze?
Ontem o mais importante foi os jogadores recuperarem fisicamente e mentalmente.
Najważniejsze było, żeby zawodnicy zregenerowali się fizycznie i psychicznie.
Por isso tiveram algum tempo livre para poderem limpar a cabeça e poder fazer o reset.
Po to też dostali wolny czas, żeby oczyścić głowy, zrobić taki reset. To było bardzo ważne, bo taki mecz zawsze zostawia głęboki ślad.
Isso era muito importante para os jogadores, porque depois de um jogo deste deixou sempre uma marca profunda.
Zaczęliśmy o tym, co się stało, na spokojnie rozmawiać w sobotni wieczór.
É importante que os jogadores possam limpar a cabeça e já falámos um pouco ontem à noite, agora hoje à tarde iremos falar outra vez e é preciso mudar muita coisa, obviamente, porque os jogadores correram e tentaram, mas é preciso mais do que aquilo que faz sentir o adversário o peso do clube polaco e ao mesmo tempo conseguir jogar, e é isso que nós vamos fazer, e é isso que os jogadores, é a mensagem que passei aos jogadores, é que o público tem que chegar ao fim do jogo e ficar satisfeito, ficar feliz com aquilo que todos os jogadores deram em campo.
Rozmawialiśmy też w niedzielę. Jest oczywistym, że musimy zmienić bardzo wiele rzeczy. Jasne, piłkarze starali się, biegali, ale potrzeba dużo więcej. Po pierwsze, nie możemy ponownie przespać początku meczu. Pierwszy raz widziałem, by zespół tracił dwa gole w 3 minuty, a to ma bezpośredni związek z koncentracją i ze skupieniem. Po drugie, musimy zmienić nasze nastawienie. Jesteśmy Polską. Polska ma swój charakter, swoją siłę i musimy to teraz przenieść na boisko. Musimy być wymagającym rywalem tak, żeby przeciwnik poczuł ciężar spotkania z Polską. I to przekazałem zawodnikom. Mamy zagrać tak, żeby kibice mogli być z nas zadowoleni.
Quando é assim, as coisas são sempre mais fáceis.
E quando a análise do jogo já dava tempo para fazer um
Udało się dokonać dokładniejszej analizy meczu z Czechami?
Sim, claro, mas
pouco mais pormenores.
Tak, chociaż trudno to zrobić, kiedy tracisz dwa gole w 3 minuty.
é quando sofres dois golos em 2 minutos, eu nunca vi na minha vida, nunca tinha visto.
Nigdy czegoś takiego nie przeżyłem, ani nawet nie widziałem.
É caso único para mim.
Cały plan na mecz wtedy się rozpada, tracisz pewność, czy był dobry, czy nie.
Para mim, penso que no futebol e no número, em 3 minutos, alguém sofrer dois golos sem praticamente tocar na bola, e quando teve a bola, perdeu-a.
Później przy 2-0 udało nam się nawet zrobić kilka dobrych rzeczy, ale i tak pozwalaliśmy przeciwnikowi na to, by był krok przed nami, by wygrywał pojedynki.
E, portanto, obviamente que isso deixa sempre depois tudo muitas dúvidas em relação àquilo que foi o projeto inicial, porque não chegas a perceber se o projeto inicial era bom ou era mau.
Widziałem już ten mecz kilka razy. Piłkarze też widzieli. Rozmawialiśmy o tym, że podstawowym warunkiem jest podejście do gry z identycznym zaangażowaniem.
Perante 2-0, de qualquer maneira, acho que depois houve coisas que conseguimos fazer, algumas coisas pode fazer alguma diferença.
Dopiero kiedy to zaangażowanie jest na zbliżonym poziomie, o wyniku może decydować jakość piłkarzy. W przeciwnym razie jakość nie zrobi różnicy.
Se não consegues equilibrar o jogo nesse aspecto, depois a qualidade não consegue fazer diferença.
E agora olhando para o futuro, sobre a Albânia, ultimamente nós ganhamos aqui neste estádio 4-1, mas na verdade foi um jogo muito, muito difícil.
To teraz spójrzmy w przyszłość. Przed nami mecz z Albanią. Ostatnio na Stadionie Narodowym wygraliśmy z tym przeciwnikiem aż 4-1, ale to naprawdę nie był taki łatwy mecz.
Sim, é verdade. Nós temos que respeitar todos os adversários, mas temos que entrar aqui perante o nosso público, temos que entrar aqui e dizer que aqui mandamos nós e que...
Tak, to prawda. Zresztą szanować musimy każdego rywala. Jesteśmy to też winni naszej publice.
E para isso é o que eu digo, temos que conseguir aliar as duas coisas.
Musimy wyjść i pokazać odpowiednie podejście, zaangażowanie.
A atitude, a vontade, a entrega ao jogo, ganhar, sermos nós a ganhar os duelos, sermos nós a chegar primeiro, ser mais rápidos que o adversário e depois pôr em campo aquilo que são as capacidades individuais dos jogadores.
Musimy udowodnić, że chcemy wygrać to spotkanie. Musimy być silniejsi i szybsi od rywala. I musimy zaprezentować indywidualną jakość naszych zawodników. Tego wszystkiego musimy dokonać, dlatego ważne będzie dla nas wsparcie publiczności.
É isso que nós temos que fazer, por isso é muito importante para nós este jogo e é muito importante o apoio do público.
Nie mam wątpliwości, że polscy kibice przyjdą, że stadion będzie pełny i że będą nam kibicować.
Eu sei que o povo polaco e o público vai encher o estádio vai estar cheio, as pessoas vêm apoiar e somos nós que temos a obrigação de puxar por eles.
Kibice będą zagrzewali nas do walki, a my swoją grą musimy ich zagrzewać do dopingu. Tak to powinno działać. W takich trudnych chwilach ten nasz związek, ta jedność kibiców z drużyną są kluczowe.
A equipa dentro do campo, com essa, os 90 e alguns minutos, seja isso que aconteça.
Po takiej porażce, jaka nas spotkała, jest nawet jeszcze ważniejsze widzieć pełny stadion i czuć wsparcie kibiców przez całe 90 minut.
E tenho a certeza que sim, que o público vai estar aqui no estádio, que vai encher o estádio e vai apoiar muito a equipa.
Minha ideia geral de controlar o jogo com também ter a bola, segurar a bola vai ser sempre a mesma,
A czy taki ogólny pomysł na grę pozostanie taki sam? Nadal będziemy próbowali kontrolować mecz, posiadając piłkę?
Claro, porque sem bola não se
independentemente do rival.
Tak, nie mając piłki nie da się grać w piłkę.
pode jogar, isso é impossível.
Uważam, że to był jeden z naszych podstawowych problemów w Pradze, pomijając oczywiście dwa błyskawicznie stracone gole.
Eu acho que esse foi um dos nossos problemas. Na fase inicial do jogo, para além daqueles dois golos, tivemos 20,